Rozdział pierwszy. Znikające marchewki. W słoneczny poranek w Pupilkowie, małym, malowniczym miasteczku zamieszkałym przez różne zwierzątka, króliczek Rumianek budził się z uśmiechem na pyszczku. Jego mały ogródek był jego dumą i radością. Każdego dnia starannie pielęgnował swoje marchewki, podlewając je i odchwaszczając. Uwielbiał patrzeć, jak rosną i dojrzewają, czekając na dzień, kiedy będzie mógł cieszyć się ich smakiem. Jednak tego poranka coś było nie tak. Kiedy Rumianek poszedł do ogródka, zauważył, że kilka marchewek zniknęło. Zmarszczył nos i rozejrzał się wokół, ale nie dostrzegł żadnych śladów. Czyżby ktoś w nocy zakradł się i ukradł jego marchewki? Zmartwiony króliczek postanowił, że musi coś z tym zrobić. Pierwszym miejscem, do którego się udał, była norka lisiczki Rudej. Lisiczka była znana z tego, że zawsze miała dobre pomysły i potrafiła znaleźć rozwiązanie każdego problemu. Rumianek zapukał do jej drzwi. Ruda, jesteś tam? Zawołał. Po chwili drzwi się otworzyły, a na progu stanęła Ruda, uśmiechając się przyjaźnie. Cześć, Rumianku, co cię do mnie sprowadza o tak wczesnej porze? Zapytała. Ruda, mam problem, odpowiedział Rumianek, marszcząc czoło. Ktoś kradnie moje marchewki, nie wiem, co robić. Lisiczka podrapała się po głowie, zastanawiając się. To rzeczywiście problem, powiedziała. Ale nie martw się, Rumianku, razem na pewno znajdziemy rozwiązanie. Może poprosimy o pomoc Karmelka. On ma świetny węch i może nam pomóc znaleźć złodzieja. Króliczek zgodził się z entuzjazmem i razem poszli do domu pieska Karmelka. Karmelka często można było spotkać bawiącego się na łące za Pupilkowem. Był zawsze gotów do pomocy swoim przyjaciołom. Karmelku! Zawołała Ruda, kiedy tylko zobaczyła go na łące. Potrzebujemy twojej pomocy! Piesek podbiegł do nich, machając ogonem. Cześć, Ruda, cześć, Rumianku, co się stało? Zapytał. Ktoś kradnie marchewki z ogródka Rumianka, wyjaśniła Ruda. Pomyśleliśmy, że mógłbyś nam pomóc znaleźć złodzieja. Masz świetny węch, może uda ci się wywęszyć, kto to robi. Karmelek skinął głową z determinacją. Z przyjemnością wam pomogę, powiedział. Chodźmy natychmiast do ogródka Rumianka. Trójka przyjaciół udała się do ogródka, gdzie Karmelek zaczął węszyć wokół grządek. Rumianek i Ruda patrzyli na niego z nadzieją. Piesek obszedł cały ogródek, zatrzymując się co jakiś czas i dokładnie obwąchując ziemię.
Coś tu jest, powiedział w końcu Karmelek, zatrzymując się przy jednej z grządek. Czuję zapach, ale jest bardzo słaby. To jakby... nie wiem, jak to opisać. Bardzo delikatny, niemal niewyczuwalny. Co to może znaczyć? Zapytał Rumianek. Nie wiem, ale musimy być czujni, odpowiedziała Ruda. Może złodziej wróci tej nocy. Powinniśmy urządzić straż i spróbować go przyłapać na gorącym uczynku. Rumianek skinął głową, chociaż w głębi serca czuł lekki niepokój. Nie lubił myśli o tym, że ktoś mógłby chcieć skrzywdzić jego ogródek, ale wiedział, że muszą to zrobić, jeśli chcą zatrzymać złodzieja. Tego wieczoru przyjaciele zebrali się w ogródku Rumianka, przygotowując się do nocy pełnej czuwania. Rozłożyli kocyki i przynieśli ze sobą trochę jedzenia, aby umilić sobie czas. Karmelek wziął na siebie pierwszą wartę, obiecując, że obudzi innych, jeśli coś zauważy. Noc była spokojna, a niebo pełne gwiazd. Ruda i Rumianek usnęli szybko, zmęczeni całym dniem. Karmelek czuwał uważnie, nasłuchując każdego szmeru. Przez dłuższy czas nic się nie działo, aż w końcu piesek zaczął się zastanawiać, czy przypadkiem nie pomylili się co do złodzieja. Nagle usłyszał cichy szelest. Uniósł głowę, napinając uszy. Dźwięk dochodził z daleka, jakby coś się poruszało w zaroślach. Karmelek obudził Rudą i Rumianka, szepcząc: Słyszę coś, chodźcie, sprawdzimy to. Ostrożnie ruszyli w stronę, skąd dochodził dźwięk. Szli powoli, starając się nie robić hałasu. Kiedy dotarli do zarośli, zatrzymali się i spojrzeli przez gęste liście. Coś poruszało się tam, ale było za ciemno, by zobaczyć dokładnie co. Kto tam jest? Zawołał Rumianek, próbując brzmieć odważnie, choć jego głos drżał. Zarośla zadrżały mocniej, a potem zapanowała cisza. Przyjaciele czekali, ale nic się nie wydarzyło. Po chwili Ruda zdecydowała się podejść bliżej. Wspięła się na tylne łapy i zerknęła przez gęste liście. Nic tu nie ma, powiedziała, odwracając się do reszty. Może to był tylko wiatr. Rumianek poczuł ulgę, ale Karmelek nadal był niespokojny. Podszedł bliżej i obwąchał zarośla, ale nie wyczuł żadnego zapachu. Zrezygnowani wrócili do ogródka, zastanawiając się, co dalej. Następnego ranka Rumianek zauważył, że kolejne marchewki zniknęły. To sprawiło, że jego serce zadrżało. Wiedział, że muszą działać szybko, zanim straci wszystkie swoje ukochane warzywa.
Musimy dowiedzieć się więcej o tym, co się dzieje, powiedział z determinacją. Może ktoś z mieszkańców Pupilkowa coś widział. Przyjaciele ruszyli do miasteczka, pytając wszystkich, których spotkali, czy zauważyli coś podejrzanego w okolicy. Ale nikt nie miał żadnych informacji. Wszyscy byli równie zaskoczeni i zaniepokojeni zniknięciami. Może to nie jest zwykły złodziej, zasugerowała Ruda. Może to coś więcej, coś, czego jeszcze nie rozumiemy. Maciuś zgodził się. Może powinniśmy poprosić o pomoc sowę Mądralę, powiedział. Ona zawsze ma dobre rady i może nam coś doradzi. Sowa Mądrala była znana w Pupilkowie jako mądra i doświadczona doradczyni. Mieszkała na wielkim dębie na skraju lasu. Przyjaciele udali się tam, mając nadzieję, że znajdą u niej odpowiedzi. Kiedy dotarli na miejsce, zobaczyli, że Mądrala już na nich czeka. Siedziała na gałęzi, patrząc na nich swoimi przenikliwymi oczami. Witajcie, moi drodzy, powiedziała. Słyszałam, że macie problem z znikającymi marchewkami. Rumianek kiwnął głową. Tak, Mądralo, ktoś kradnie moje marchewki, a my nie możemy go złapać. Zamyśliła się Mądrala, po czym rozpostarła skrzydła i sfrunęła na niższą gałąź, bliżej swoich gości. Mam pewne przypuszczenia. Wydaje mi się, że możecie mieć do czynienia z kimś sprytnym, kto zna wasz ogródek lepiej niż myślicie. Ale muszę dowiedzieć się więcej. Pokażcie mi dokładnie, gdzie te marchewki znikają. Przyjaciele wrócili do ogródka Rumianka, prowadząc sowę Mądralę. Sowa uważnie przyjrzała się każdej grządce, dokładnie sprawdzając miejsce po miejscu. Czy zauważyliście cokolwiek niezwykłego wokół grządek? Zapytała Mądrala, badając ziemię. Karmelku, wyczułeś coś ostatnio? Zapytała Ruda. Wczoraj w nocy coś usłyszałem, odpowiedział Karmelek, spoglądając na Rumianka. Ale niczego nie widzieliśmy, tylko szelest w zaroślach. To może być istotna wskazówka, powiedziała Mądrala. Ale musimy zebrać więcej informacji. Powinniśmy urządzić jeszcze jedną wartę tej nocy, ale tym razem zrobimy to trochę inaczej. Musimy być sprytniejsi od złodzieja. Przyjaciele zgodzili się i zaczęli przygotowania do kolejnej nocy. Tym razem rozstawili pułapki, które miały zaalarmować ich, gdy tylko ktoś zbliży się do grządek.
Karmelek rozłożył w kilku miejscach delikatne nitki, które były niemal niewidoczne w świetle księżyca, a Ruda ukryła się w krzakach, gotowa na niespodziewanego gościa. Gdy zapadła noc, wszyscy byli na swoich miejscach, czujnie obserwując ogródek. Godziny mijały powoli, a cisza wokół była niemal namacalna. Nagle, tuż przed świtem, jedna z nitek poruszyła się. Karmelek natychmiast podniósł uszy, a Ruda spięła się w gotowości. Rumianek wstrzymał oddech. Sowa mądrala uniosła się delikatnie na skrzydłach, nie wydając żadnego dźwięku. Obserwowała, jak coś przemyka w cieniu. Zaczęła trzepotać skrzydłami, ale złodziej nie zareagował. Teraz, szepnęła sowa, a Karmelek, Ruda i Rumianek ruszyli w stronę intruza. Nagle coś wyskoczyło z krzaków i zaczęło uciekać. Było szybkie i zwinne, ale Ruda była jeszcze szybsza. Goniła za nim, zbliżając się coraz bardziej. Karmelek ruszył w jej ślady, szczekając głośno, żeby przestraszyć złodzieja. W końcu intruz został otoczony przez przyjaciół. Okazało się, że to młody Jerzyk, który z przerażeniem patrzył na swoich prześladowców. Proszę, nie róbcie mi krzywdy! Zawołał Jerzyk, składając kolce. Co ty tu robisz? Zapytała Ruda, starając się być jak najbardziej łagodna. Dlaczego kradłeś marchewki z ogródka Rumianka? Jerzyk spuścił głowę, a jego kolce zadrżały. Przepraszam was wszystkich, powiedział cicho. Nie chciałem sprawiać kłopotów, ale moja rodzina jest bardzo głodna, a ja nie wiedziałem, gdzie indziej szukać jedzenia. Zobaczyłem wasze piękne marchewki i po prostu nie mogłem się powstrzymać. Rumianek spojrzał na Jerzyka ze współczuciem. Jeśli twoja rodzina potrzebuje jedzenia, mogłeś po prostu poprosić, powiedział. Z chęcią bym się podzielił. Jerzyk spojrzał z wdzięcznością na Rumianka. Dziękuję wam, powiedział. Naprawdę przepraszam za wszystko. Pogubiłem się. Już nigdy więcej nie będę kradł. W porządku, powiedziała mądrala, która obserwowała wszystko z gałęzi nad nimi. Ważne, że zrozumiałeś swój błąd, ale pamiętaj, że w Pupilkowie zawsze znajdzie się ktoś, kto pomoże. Nie musisz działać na własną rękę. Przyjaciele odprowadzili Jerzyka do jego rodziny, a Rumianek dał im kilka marchewek, które jeszcze miał. Obiecał również, że pomoże im założyć własny ogródek, aby nie musieli już więcej kraść. Wszyscy wrócili do swoich domów, czując ulgę i satysfakcję z rozwiązania zagadki. Kiedy nadchodził świt, Rumianek, Ruda i Karmelek usiedli w ogródku, ciesząc się ciszą i spokojem.
Cieszę się, że udało nam się znaleźć rozwiązanie, powiedział Rumianek, patrząc na swoje grządki. Ja też, zgodziła się Ruda. I cieszę się, że mogliśmy pomóc Jerzykowi i jego rodzinie. Tak, dodał Karmelek. To była dobra noc, ale teraz musimy się trochę zdrzemnąć po tak intensywnych wrażeniach. Przyjaciele roześmiali się i zaczęli planować, jak spędzą kolejny dzień. Ale gdzieś w głębi lasu, ukryty przed wzrokiem, ktoś inny obserwował ich z zainteresowaniem. Czyżby to była nowa tajemnica czekająca na odkrycie? Rozdział drugi. Tajemniczy obserwator. Słońce leniwie wschodziło nad Pupilkowem, rzucając pierwsze promienie światła na kolorowe domki i malownicze ogrody. Rumianek, Ruda i Karmelek cieszyli się spokojnym porankiem, delektując się chwilą wytchnienia po wydarzeniach minionej nocy. Właśnie mieli rozpocząć nowy dzień, gdy ich uwagę przyciągnął dziwny dźwięk dochodzący z lasu. Słyszeliście to? Zapytał Rumianek, nasłuchując uważnie. Tak, to brzmiało jak szelest liści, odpowiedziała Ruda, spoglądając w stronę drzew. Może to znowu Jerzyk, zasugerował Karmelek, chociaż sam nie był tego pewien. Chodźmy to sprawdzić, zaproponowała Ruda, unosząc ogon w gotowości. Lepiej mieć pewność, że to nic poważnego. Przyjaciele ruszyli w stronę lasu, z każdą chwilą czując coraz większe napięcie. Kroki stawały się coraz bardziej ostrożne, a uszy nasłuchiwały każdego dźwięku. Po dotarciu na skraj lasu zatrzymali się i rozglądali wokół, próbując wypatrzyć cokolwiek, co mogłoby wyjaśnić tajemnicze szelesty. Widzę coś! Zawołał nagle Karmelek, wskazując łapą na ruch w zaroślach. Z krzaków wyskoczyła para białych króliczych uszu. Przyjaciele podeszli ostrożnie, a ich oczom ukazał się przestraszony króliczek, który w panice próbował się ukryć. Hej, spokojnie! Zawołał Rumianek, zbliżając się ostrożnie. Nie chcemy cię przestraszyć. Króliczek spojrzał na nich z wielkimi, wystraszonymi oczami. Kim jesteście? Zapytał drżącym głosem. Jestem Rumianek, a to są Ruda i Karmelek, przedstawił ich Rumianek. Szukaliśmy, kto wydaje te dźwięki. Co tu robisz? Nazywam się Białek, odpowiedział króliczek, uspokajając się nieco. Słyszałem, że dzieją się tu dziwne rzeczy, więc postanowiłem to sprawdzić. Co masz na myśli, mówiąc o dziwnych rzeczach? Zapytała Ruda, marszcząc brwi.
Słyszałem, że znikają nie tylko marchewki, ale i inne warzywa w okolicy, wyjaśnił Białek. Ludzie mówią, że to może być ktoś z Pupilkowa. Przyjaciele spojrzeli po sobie zaniepokojeni. Musimy dowiedzieć się więcej, stwierdził stanowczo Karmelek. Jeśli ktoś kradnie jedzenie, to może to być poważniejsza sprawa. Może powinniśmy porozmawiać z innymi mieszkańcami, zasugerowała Ruda. Może ktoś widział coś podejrzanego. Tak też postanowili zrobić. Wrócili do Pupilkowa i zaczęli rozmawiać z innymi zwierzętami. Jednak nikt nie mógł im powiedzieć nic konkretnego. Większość mieszkańców słyszała jedynie plotki, ale nikt nie miał żadnych dowodów ani wskazówek. To dziwne, mruknął Karmelek. Musi być coś, co przeoczyliśmy. Musimy być czujni, powiedziała Ruda. Jeśli złodziej jest wśród nas, musimy go znaleźć. W międzyczasie Białek zaczął czuć się coraz bardziej nieswojo. Ciągle miał wrażenie, że ktoś go obserwuje. Nawet w ciągu dnia, kiedy bawił się z innymi króliczkami, czuł na sobie czyjś wzrok. Postanowił podzielić się swoimi obawami z przyjaciółmi. Myślicie, że ktoś może nas śledzić? Zapytał Białek, zerkając nerwowo za siebie. Trudno powiedzieć, odpowiedział Rumianek. Ale nie możemy tego wykluczyć. Powinniśmy być ostrożni. W nocy, kiedy wszyscy spali, Rumianek postanowił czuwać. Siedział cicho przy oknie, nasłuchując każdego dźwięku. Nagle, w świetle księżyca, zobaczył cień poruszający się w ogrodzie. Serce zabiło mu szybciej, ale postanowił zachować spokój. Muszę dowiedzieć się, kto to jest, szepnął do siebie. Wyszedł cicho z domu i ruszył w stronę ogrodu. Cień zniknął, ale Rumianek nie zamierzał się poddawać. Przeszedł przez ogród i wszedł do lasu. Tam znowu zobaczył cień, tym razem wyraźniejszy. Była to niewielka postać, która poruszała się szybko i zgrabnie między drzewami. Kto tam? Zawołał Rumianek, ale cień zniknął. Kiedy wrócił do domu, opowiedział przyjaciołom o tym, co widział. Ruda i Karmelek słuchali go uważnie. Musimy dowiedzieć się, kto to jest, powiedziała Ruda. Może to właśnie złodziej, którego szukamy. Albo ktoś, kto wie, kim jest złodziej, dodał Karmelek. Następnego dnia postanowili kontynuować poszukiwania. Wyruszyli w stronę lasu, gdzie Rumianek widział cień. Tym razem byli bardziej przygotowani.
Zabrali ze sobą latarki, które dały im jasne światło, oraz lupy, żeby dokładniej przeszukać teren. Musimy być cicho, szeptał Rumianek, prowadząc przyjaciół przez las. Szli ostrożnie, nasłuchując każdego dźwięku. Nagle usłyszeli trzask gałęzi i odgłos biegnących kroków. Ruda uniosła latarkę, a jej światło padło na poruszającą się postać. Był to mały Jerzyk, który z przerażeniem patrzył na nich. Hej, nie bój się, zawołał Karmelek. Nie chcemy cię skrzywdzić. Jerzyk zatrzymał się i spojrzał na nich niepewnie. Kim jesteście? Zapytał, próbując ukryć się za drzewem. Jestem Rumianek, a to są Ruda i Karmelek, odpowiedział Rumianek. Szukamy kogoś, kto kradnie jedzenie w Pupilkowie. To nie ja, wykrztusił Jerzyk. Ja tylko szukałem czegoś do jedzenia. Rozumiemy, powiedziała Ruda łagodnie. Ale czy widziałeś kogoś podejrzanego w okolicy? Jerzyk pokręcił głową, ale po chwili zawahał się. Widziałem coś dziwnego kilka dni temu, powiedział niepewnie. Był tu ktoś, kto nie wyglądał jak zwierzę z lasu. Był bardzo szybki i sprytny. Myślałem, że to może być duch. Przyjaciele spojrzeli na siebie zaniepokojeni. Duch? Zapytała Ruda. Czy jesteś pewien? Nie wiem, odpowiedział Jerzyk. Ale to było naprawdę dziwne. Było to w nocy, a on poruszał się bardzo szybko. Musimy być bardziej czujni, powiedział Karmelek. Jeśli to naprawdę duch, musimy się przygotować. Następnej nocy postanowili ponownie czuwać w ogrodzie Rumianka. Tym razem zabrał ze sobą swoją siostrę, Malwę, która była równie zaniepokojona znikającymi marchewkami. Malwa była młodsza od Rumianka, ale bardzo bystra i odważna. Może razem uda nam się rozwiązać tę zagadkę, powiedziała Malwa, zasiadając obok brata. Gdy siostra usiadła obok Rumianka, wszyscy w milczeniu patrzyli na ogródek. Czekali cierpliwie, gotowi do działania. Noc była spokojna, a jedynym dźwiękiem był szum wiatru w liściach. Nagle usłyszeli cichy trzask. Wszyscy zamarli, skupiając się na dźwięku. To znowu on, szepnął Karmelek. W świetle księżyca dostrzegli poruszającą się postać zbliżającą się do pułapki.
Cień zbliżył się do marchewek, a przyjaciele przygotowali się do działania. Gdy postać dotknęła pierwszej marchewki, pułapka zadziałała, a cienki sznurek zacisnął się wokół łapki złodzieja. Mamy go! Zawołała Ruda, wyskakując z ukrycia. Złodziej próbował się wyrwać, ale pułapka trzymała mocno. Przyjaciele podbiegli, by zobaczyć, kto jest odpowiedzialny za znikające marchewki. W świetle latarek dostrzegli małe, poruszające się stworzenie, które szybko wymknęło się z pułapki, zostawiając za sobą ślad. Kawałek ciemnej sierści. Co to mogło być? Zapytała Malwa, podnosząc kawałek sierści z ziemi. Rumianek przyjrzał się sierści uważnie. To nie wygląda jak sierść jeża, ani żadnego innego małego zwierzęcia, które znam. Karmelek, który miał wyjątkowo dobry węch, podszedł bliżej i powąchał kawałek sierści. To sierść dzika, powiedział stanowczo. Może to oznaczać, że trop prowadzi do zapomnianego lasu na wschodzie. Ruda spojrzała na resztę z napięciem w oczach. W takim razie musimy podjąć trop i zobaczyć, dokąd nas zaprowadzi. Przyjaciele wiedzieli, że muszą działać szybko, zanim tajemnicza postać znowu się pojawi. Byli gotowi podjąć ryzyko i ruszyć w kierunku zapomnianego lasu, nie wiedząc, co ich tam czeka. Zbierzmy nasze rzeczy i ruszajmy, powiedział Rumianek, patrząc na przyjaciół z determinacją. Czekała ich przygoda, której końca nie mogli przewidzieć, ale byli gotowi stawić czoła wyzwaniom. Tajemniczy obserwator nie mógł ich powstrzymać, a oni byli zdeterminowani, by odkryć prawdę. Przyjaciele podjęli trop i ruszyli w kierunku zapomnianego lasu, gotowi na wszystko, co mogło ich spotkać. Kawałek sierści dzika trzymali jak cenny klucz do rozwiązania zagadki. Nie wiedzieli, co ich czeka, ale byli zdeterminowani, by się dowiedzieć. Rozdział trzeci. Zapomniany las. Przyjaciele wyruszyli w kierunku zapomnianego lasu, niosąc ze sobą kawałek sierści dzika. Las był gęsty i mroczny, a ścieżki zarośnięte krzakami i pnączami. Karmelek prowadził, jego znakomity węch kierował ich w stronę celu. Musimy być ostrożni, powiedziała Ruda, patrząc na otaczającą ich gęstwinę. Nie wiadomo, co może czaić się w tych zaroślach. Szli ostrożnie, unikając ostrych gałęzi i głębokich kałuż. Nagle natrafili na pierwszą przeszkodę, rzeka, której brzeg był stromy i śliski.
Jak przejdziemy na drugą stronę? Zapytała Malwa, patrząc na rwący nurt. Karmelek węszył dookoła, szukając możliwego przejścia. Może znajdziemy mostek lub zwalone drzewo, które pozwoli nam przejść. Szli wzdłuż brzegu, aż w końcu natrafili na zwalone drzewo, które tworzyło naturalny most. Przeszli po nim ostrożnie, jeden po drugim, trzymając się nawzajem, by nie spaść do wody. Uff, udało się, powiedział Rumianek, kiedy wszyscy byli już bezpieczni na drugim brzegu. Kontynuowali swoją podróż, ale wkrótce napotkali kolejną przeszkodę. Wysokie krzewy jeżyn tworzyły nieprzebyty mur przed nimi. Nie możemy przez to przejść, zmartwił się Karmelek. Jeżyny nas pokłują. Ruda, która była sprytnym stworzeniem, spojrzała na krzewy i zauważyła wąską ścieżkę po prawej stronie. Tam jest wąska ścieżka, spróbujmy nią przejść. Ścieżka była wąska i kręta, ale udało im się przebić przez krzaki bez większych problemów. Szli dalej, aż dotarli do polany. W oddali zobaczyli gniazdo dzików. Tam jest nasz cel, powiedział Karmelek, wskazując na gniazdo. Ale musimy być ostrożni, dziki mogą być niebezpieczne. Podkradli się cicho do gniazda i z ukrycia obserwowali dziki. Była to wielka rodzina, w tym małe prosiaczki bawiące się na polanie. Wśród nich zauważyli marchewki Rumianka, które dziki jadły ze smakiem. Musimy odzyskać nasze warzywa, szepnął Rumianek. Ale jak to zrobić? Ruda miała plan. Musimy odwrócić ich uwagę i spróbować podejść bliżej. Może uda nam się porozmawiać z przywódcą stada. Podzielili się na dwie grupy. Malwa i Karmelek poszli odwrócić uwagę dzików, bawiąc się na polanie i robiąc hałas. Ruda i Rumianek podeszli bliżej do gniazda. Gdy dziki skupiły się na zabawie, Ruda i Rumianek zbliżyli się do starszego dzika, który wyglądał na przywódcę. Przepraszamy, że przeszkadzamy, zaczęła Ruda, ale te marchewki należą do naszego przyjaciela Rumianka. Czy moglibyśmy je odzyskać? Starszy dzik spojrzał na nich z podejrzliwością. To nasze jedzenie teraz. Nie oddamy ich tak po prostu. Rumianek zrozumiał, że muszą działać sprytnie. Może możemy się jakoś dogadać. Możemy pomóc wam znaleźć inne jedzenie, jeśli oddacie nam nasze marchewki. Starszy dzik zastanowił się przez chwilę. Jeśli możecie pomóc nam znaleźć inne jedzenie, zgodzimy się na to, ale tylko pod takim warunkiem.
Przyjaciele zgodzili się i razem z dzikami wyruszyli w poszukiwaniu jedzenia. Zebrali żołędzie, jagody i inne rośliny, które dziki lubiły. Gdy wrócili z pełnymi brzuchami, starszy dzik zgodził się oddać marchewki. Dziękujemy za pomoc, powiedział starszy dzik. Może możemy być przyjaciółmi i pomagać sobie nawzajem w przyszłości. Oczywiście, zgodził się Rumianek. Cieszę się, że mogliśmy się dogadać. Przyjaciele wrócili z marchewkami do ogródka Rumianka, szczęśliwi, że udało im się odzyskać skradzione warzywa. Byli też zadowoleni, że zyskali nowych przyjaciół w postaci dzików. To była niesamowita przygoda, powiedział Karmelek. Cieszę się, że wszystko dobrze się skończyło. Tak, i nauczyliśmy się, że warto współpracować zamiast walczyć, dodała Ruda. Przyjaciele byli zadowoleni z rozwiązania zagadki znikających marchewek i zyskali nowe przymierze, które pomoże im w przyszłości. Wracając do domu, cieszyli się spokojem i radością z odzyskanych skarbów. Tak zakończyła się ich przygoda w zapomnianym lesie. Przyjaciele byli zadowoleni z sukcesu i wiedzieli, że razem mogą stawić czoła każdemu wyzwaniu.